Cześć, witaj na kanale Życie i Świat w pigułce. Strefy czystego transportu spędzają sen z powiek wielu mniej zamożnym właścicielom starszych aut, bo po większych miastach mogą już wkrótce nie pojeździć. Czy istnieje jakaś realna szansa na zmianę tych przepisów? A może jest już jakiś inny sposób na poradzenie sobie z tym nie lada problemem? Zanim przejdziemy do materiału, koniecznie zostaw suba, co pomoże szybszemu rozwojowi tego kanału. Strefa czystego transportu ma powstać w Warszawie już w tym roku. Do miasta Syrenki nie będą mogły wjechać starsze modele samochodów, które nie będą spełniały wyznaczonych norm spalin. Warszawa tym sposobem chce pójść śladem Krakowa i Wrocławia. Wprowadzenie strefy czystego transportu rozpocznie się w lipcu 2024 roku i potrwa do 2032. Nowe, coraz bardziej surowsze normy będą wdrażane co 2 lata. Jak dobrze też wiemy, Unia Europejska przyjęła 12. pakiet sankcji. Zakłada on m.in. zakaz importu gazu LPG z Rosji. Obecnie obowiązuje 12-miesięczny okres przejściowy, jednak poszczególne firmy szukają już teraz alternatyw dla importu i do wykorzystania wobec skroplonego propanu. Według danych z pierwszych trzech kwartałów 2023 roku, w tym okresie Polska odpowiadała za około 70% gazu LPG, jakiego Unia zakupiła od Rosji. Dlaczego o tym wszystkim mowa i co łączy oba te fakty? Już wyjaśniam. Badacze z Gdańska, bo tak trzeba nazwać panów z Politechniki Gdańskiej, opracowali metodę pozyskiwania eteru dimetylowego z małych węglowodorów. Gaz, w skrócie nazywany DME, jest używany w przemyśle kosmetycznym, jak i farmaceutycznym, ale co najważniejsze i co nas najbardziej interesuje, w sektorze paliwowym. Prace zakończyły się sukcesem, gdyż metoda ta nadaje się do bezpośredniego wdrożenia oraz została zgłoszona do ochrony patentowej. Naukowcy, którzy na zlecenie PGNiG w ramach projektu Nowa technologia otrzymania eteru dimetylowego z małych złóż węglowodorów udowodnili, że właściwości fizyczne tego gazu są podobne do propanu butanu i może on być zamiennikiem oleju napędowego, jak i gazu LPG i LNG. Eter dimetylowy jest traktowany jako paliwo zielone, które może wesprzeć transformację energetyczną. W trakcie spalania nie emituje cząstek stałych, z których składa się smog.
Może być produkowany z gazu ziemnego, węgla lub biomasy i zaliczany jest do grupy paliw zielonych. W projekcie korzystano z eteru dimetylowego wytworzonego z reakcji gazu ziemnego z dwutlenkiem węgla. Następnie gaz był oczyszczany i sprężany. Jak podkreślają autorzy projektu, eter dimetylowy może być używany w samochodach z silnikiem diesla. Te muszą być tylko przystosowane. Nie jest to kosztowny i czasochłonny proces. Można go porównać do wprowadzania modyfikacji w silniku benzynowym przy używaniu gazu LPG. Gaz ten może być alternatywą wobec LPG sprowadzonego z Rosji. Cały proces powstawania tego paliwa, które jest atrakcyjną ekologicznie alternatywą dla oleju napędowego do silników diesla w ramach projektu kosztował aż ponad 10 milionów złotych. Celem tego niesamowitego przedsięwzięcia było opracowanie nowej technologii i przetestowanie jej w specjalnie zbudowanym do tego celu demonstratorze. Cały projekt tworzenia tego gazu był atrakcyjny z trzech głównych powodów. Gaz DME jest po pierwsze i najważniejsze zaliczany do paliw ekologicznych, ponieważ w procesie spalania nie emituje cząstek stałych, a to one w dużej mierze odpowiedzialne są za powstawanie smogu. Po drugie, bardzo łatwo go skroplić, uzyskając paliwo ciekłe, łatwe do przechowywania i transportowania. I po trzecie, do jego wytworzenia można użyć gazu ziemnego, jak i też biopaliw, w tym biogaz, co poszerza możliwości produkcyjne i jest kluczowe w dobie odchodzenia od paliw kopalnych. Czy ty też byś przerobił swój silnik diesla na ten zasilany gazem DME? Daj znać w komentarzu. Jeśli spodobał Ci się materiał, koniecznie daj lajka i zostaw suba. I wspólnie rozwijajmy nasze pasje. Cześć!